Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i szukam, kochani, nowości. I byłam przy kasie i powiem Wam, że no nie mogłam oderwać oczu od tego pięknego kubka. No jest rewelacyjny, bardzo mi się podoba z tym kubusiem, puchatkiem. Taki robiony jest właśnie naemaliowany. Bardzo fajny pomysł. Ja bym chciała jeszcze znać cenę. Tam niestety coś nie dało się znaleźć. Zobaczymy tutaj na tym drugim, czy będzie. No jest tak ukryta ta cena, <laughs> słuchajcie, nie do kupienia kubek. Bardzo fajny, naprawdę bardzo mi się podoba ten kubeczek. Ja jestem ogólnie wielbicielką kubeczków. szesnaście złotych, pojemność trzysta siedemdziesiąt mililitrów. No kubeczek jest po prostu śliczny. Znalazłam jeszcze takie, one są takie z rantem w kolorze złotym, może tutaj tylko tak nie widać dokładnie, są czarne i białe. Też bardzo fajne, takie za dziesięć złotych, czterysta trzydzieści mililitrów pojemność tych kubeczków. No i takie jeszcze tutaj mamy inne, też ciekawe, jeszcze ten beżowy, tutaj przykuł moją uwagę, te zielone też całkiem fajne, ten beżowy też bardzo ładny kubeczek. I zobaczymy jeszcze, ile ten kosztuje. Ten kosztuje dyszkę. Także zaglądam sobie sukcesywnie tutaj, czy właśnie się coś pojawiło nowego, ciekawego. A dzisiaj mnie to akurat przyciągnęło i zaciekawiło. Jeszcze tutaj znalazłam, słuchajcie, takie zajączki. Chyba to jest na Tea-Lighta pojemniczek, tak mi się wydaje. trzynaście złotych cena. Tutaj macie też podany rozmiar, także fajny też taki... Tak, też fajna taka dekoracja. Tutaj jeszcze doszły takie um, do pieczenia muffinek um, koszyczki, sześć złotych cena i takie właśnie fajne wykałaczki z ozdobnymi królisiami, jeszcze jakieś gałązki. Także coś tam, coś tam się pojawia. Ja właśnie dzisiaj zajrzałam i zobaczcie, coś tam przybyło, to Wam pokażę, bo sama byłam zaciekawiona. Tutaj zobaczcie takie fajne talerze ze złotą kokardą. Tutaj dwadzieścia złotych cena tego talerza. Przyszło ich tutaj troszkę. Ta patera też bardzo zwraca uwagę. Zobaczcie, jest na takim właśnie królisiu. Taka fajna na Wielkanoc, ze złotym właśnie rantem też. I tutaj cena tej patery to czterdzieści złotych. Bardzo ładna. Doszły też takie szklane talerzyki, czyli tutaj mamy w kształcie jajka, czyli wszystko już takie, wiecie, pod święta. trzynaście złotych.
Ponieważ samo mnie zaciekawiło, to Wam też pokazuję. Tutaj kolejny talerzyk, taki bardziej mi się wydaje dziecięce te talerze, ale może tylko tak mi się akurat mi wydaje. To jest z takim króliczkiem właśnie i z marcheweczką. I jeszcze tutaj jest kolejny talerz, tym razem w kształcie zajączka. I jeszcze Wam tutaj powiem cenę. Oczywiście talerz szklany, porządny, dwadzieścia złotych. Na pewno lepiej będzie się, nie wiem jak z tymi malowanymi, lepiej się pewnie na zmywarki będzie nadawał. Tutaj kolejne kubeczki, taki świąteczny też kubeczek w cenie to jest trzynaście złotych. Ten chyba Wam obok wcześniej pokazywałam, ale te jeszcze doszły z takimi króliczkami w różnych kolorach. Wypełnienie koloru różowy trzynaście złotych również kosztuje. I kolejne talerze, także naprawdę <laughs> doszło dużo. Ja Wam pokażę tutaj tylko te mniejsze, jakie doszły. Zobaczcie, z takimi wytłoczeniami, też fajny ten talerz. Ja akurat takie, wiecie, porcelanę, talerze, kubki to lubię. szesnaście złotych kosztuje ten. I tam będzie jeszcze, wydaje mi się, większy. Zobaczcie, takie większe jajko. Mamy tutaj kolejne, kolejny talerz. Tutaj jest ta struktura taka nierówna, kosztuje szesnaście złotych. Ten z takim obramowaniem w kolorze żółtym lub złotym, tak się to mieni. I tutaj kolejny talerz za trzynaście złotych i one właśnie też są większe, ale tam już nie sięgałam, bo wiecie co, w tej kurtce ciężko tam się dostać. Jak one będą gdzieś bliżej, to Wam jeszcze pokażę ceny tych większych talerzy. Tutaj słoiczki po szesnaście, takie mniejsze właśnie fajne z, z pokrywkami z, w kształcie uszu zająca i jeszcze tak, te większe Wam pokażę. Tutaj mamy cenę dwadzieścia złotych. Oczywiście wymiar też jest podany, można sobie zawsze zobaczyć. Także takie nowości wielkanocne przyszły. No jest trochę takich, wiecie, nowych rzeczy. Zawsze coś tam znajdziemy. Ten Sinsay Home, czyli no, Sinsay Dom, ma te ceny też takie w miarę przystępne, więc zawsze można coś tam sobie wybrać. I jeszcze dzisiaj taki <laughs> króliczek, zajączek świąteczny. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ja uwielbiam sobie tym zawsze potrząsać, jak jestem w sklepie. Zawsze na święta są te kule, a dzisiaj znalazłam taką wielkanocną za sześć złotych, taka malutka. I kochani, jeszcze taki domek Wam pokażę, też fajnie wygląda w kolorze białym, wymiary jedenaście na jedenaście na dwadzieścia.
Też może ktoś, komuś się przyda. I pojawiły się rzeczy takie do ogrodu, ale moją uwagę tutaj przykuły lampeczki. Większość, tutaj tak naprawdę wszystkie to są lampeczki LEDowe. Tutaj jest trzydzieści złotych cena za dziesięć, a tutaj mamy za dwadzieścia sześć, także no trzeba sobie tam zobaczyć, co nam tam pasuje. Tutaj za dwadzieścia są takie, piętnaście sztuk. I tutaj dwadzieścia LEDowych lampeczek w cenie czterdziestu złotych. Także zobaczcie, już cała, cały regał w lampeczkach. I z nowości takich, kochane panie, dla nas to torebki w kolorze beżowym za czterdzieści złotych. Tutaj kolejne, takie mniejsze, zgrabniejsze. Te będą w cenie cztery, też czterdziestu złotych. I ten, o, Dzień Kobiet Sinsay, <laughs> już nam podpowiadają. I one są jeszcze w wersji czarnej. Jeszcze znalazłam takie z łańcuszkiem złotym i dodatki złote, pięćdziesiąt złotych, te są droższe. I tutaj też macie je w beżu, także pojawiło się trochę tych nowych torebek. Tutaj jeszcze taka duża torba szoperka w kolorze beżowym za sześćdziesiąt złotych. Fajnie, bo jest zapinana na zamek. Z nowości ubraniowych to fajna koszula w kolorze białym, taka haftowana. Cała jest i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o rozmiary, to dwa iks el największy i pokażę Wam jeszcze tył tej koszuli. Tak się prezentuje całkiem nieźle. I kochani, zapomniałam na początku filmu, <laughs> bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy oraz zapraszam na pozostałe. A teraz jeszcze Wam pokażę sweterki, które mnie od razu urzekły na wejściu do sklepu. Kosztuje trzydzieści złotych. Ten sweterek X L jest największym rozmiarem. Mamy tutaj dekolt wyszczuplający w literkę V i one są w kolorze właśnie żółtym i niebieskim. I pokusiłam się nawet, słuchajcie, o sprawdzenie składu. No nie szło mi to łatwo jedną ręką, ale dojrzałam, że trzydzieści procent będzie poliamidu, trzydzieści procent poliestru i czterdzieści procent wiskozy. Także taki skład, no nie jakiś porywający, ale no przynajmniej nie jest to sto procent poliester. Naprawdę fajne sweterki i niedrogie. Teraz właśnie najmodniejsze kolory, tak jak mi jedna z pań pisała, <laughs> żółty i różowy, i to jest prawda. Tutaj pokażę Wam jeszcze taki sweterek, paski.
ze ściągaczem. On też wydaje się taki być yy, krótszy, sześćdziesiąt złotych kosztuje, z taką czeresienką, X L największy rozmiar i posiada guziczki oraz kołnierzyk, taka polu, sweter polóweczka. I co my jeszcze tutaj mamy? Powiem Wam, że dzisiaj za dużo nie było tych rzeczy no, z nowości. Czekam jeszcze na jakieś nowe rzeczy. Znalazłam taki kardigan fajny w kolorze śmietankowym z takimi ozdobnymi guziczkami, bardzo ładny. On będzie kosztował sześćdziesiąt złotych i cena kardiganu to, przepraszam, i rozmiar to X L. I wiszą spodnie, słuchajcie, baluny. <laughs> Tutaj mamy fajne żakiety. Podobają mi się, w beżu są i taki właśnie w kolorze różowym. One są w cenie sześćdziesiąt złotych. dwa X L nawet fajnie wyglądają właśnie do jeansów. Jeansów sporo. Pojawiła się też nowa biała bluzeczka z takim wiązaniem. Taki można powiedzieć troszkę styl boho. Ten rękawek taki podgumowany, dwa X L największy rozmiar i cena bluzeczki to pięćdziesiąt złotych. I takie też od razu trampeczki, trampeczki w zasadzie to adidaski w kolorze białym z takim dodatkiem z koralików. Cena butów to osiemdziesiąt złotych. I jest też kamizelka w Sinsayu w kolorze beżowym, z tego co widzę tylko pięćdziesiąt złotych, przynajmniej dzisiaj, i dwa X L jest największym rozmiarem. Taka przypomina trochę w dotyku len ta kamizelka. Tutaj mamy sweterek, on jest taki bardziej beżowy niż szary, w takie paseczki z krótkim rękawkiem, więc też fajna propozycja z tych modnych teraz sweterków. trzydzieści złotych, X L największy rozmiar. No i na końcu taki jeszcze taka narzutka, taki kardigan na jakieś topiki, na pewno nam się przyda. W naszej szafie taka rzecz X L największy rozmiar i sześćdziesiąt, i sześćdziesiąt złotych cena kardiganu. Kochani, dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.